Stars mówi o tobie. Part 3. Surge. Jeśli twoim ulubieńcem jest Surge, stary, wyjdź z pokoju dotknąć trawy. Serio, to nie boli. Pocisz się w każdej grze, podejmując walkę z każdym, kogo napotkasz na swojej drodze. Najpewniej masz go na co najmniej 25. randze i grasz nim każdy możliwy tryb. Twój agresywny tryb gry sprawia, że denerwujesz większość graczy na mapie, ponieważ pierwsze co robisz, to ruszasz na przeciwnika obok zamiast zbierać skrzynki. Skrzynki mocy? Po co to komu? Zbierasz power cube'y tylko z przeciwników. W końcu grasz przecież Surge'em. Crow. Zapewne uważasz go za najlepszą legendę, odkąd zacząłeś grać w tą grę. Podjeżdżasz każdego niepęstwa. Nie darzysz sympatią swoich ziomeczków z drużyny, bo wolisz robić najbardziej spocone akcje sam. Bierzesz grę bardzo na poważnie i każda runda jest dla ciebie tak samo ważna. Zapewne też masz skina do tej postaci, z którym czujesz się jak król całej mapy. Chester. Jeśli twoim ulubionym zadymiarzem jest Chester, najpewniej odblokowałeś tą postać, żeby dobrze się bawić. Niesamowitą przyjemność z gry, ponieważ jego losowość sprawia, że jest idealny do trollowania i gniecenia każdego gracza na arenie. Widok uciekających, przerażonych przeciwników jest standardowym widokiem podczas każdej rozgrywki, ponieważ nigdy nie wiedzą, jakiego ataku się spodziewać. Najpewniej wygrywasz większość gier z uśmiechem na twarzy. Poco. Mordo, mogę twój numer. Jeżeli Poco jest twoim ulubionym zadymiarzem, jesteś najmniej toksycznym graczem, jakiego można spotkać. Dosłownie nie masz żadnych wrogów. Grasz w tą grę, bo sprawia ci to frajdę i nie przejmujesz się, gdy przegrasz. Jesteś super osobą i nie zmieniaj się. To twój ulubiony zadymiarz z Brawl Stars?